To jest podcast Moc Wiatru. Wejdź z nami do żeglarskiego świata. Na podcast zapraszają Polski Związek Żeglarski i P G E, Polska Grupa Energetyczna.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja się nazywam Jakub Jakubowski i mam niezwykłą przyjemność poprowadzić tę rozmowę, a moimi gośćmi są Zosia Korsak i Mikołaj Bazyli, członkowie kadry narodowej P Z Ż w klasie czterysta siedemdziesiąt. Nowa, młoda polska załoga w tej klasie. Witam Was bardzo serdecznie.
Hej, witamy.
Cześć wszystkim.
Tradycją jest, że naszą rozmowę zaczynamy od serii szybkich pytań, tak zwane szybkie strzały. Jesteście gotowi?
Tak.
Tak.
Pierwsze pytanie do Zosi, drugie do Mikołaja. Zosia, jaką supermoc chciałabyś mieć najbardziej i dlaczego?
Czytanie w myślach, bo jestem ciekawa, o czym czasami ludzie myślą.
Mikołaj, jaka jest twoja najlepsza cecha charakteru?
Kurczę, nie wiem. <laughs> Uśmiech na twarzy, nie wiem, czy tak mogę to określić. Uśmiechnięty jestem zawsze, czerpię radość życia.
Zosia, jaka jest twoja najgorsza cecha charakteru?
Łatwo się denerwuję.
Mikołaj, jakie trzy rzeczy chciałbyś mieć ze sobą na bezludnej wyspie?
Chciałbym na pewno mieć książkę, fajnie by było, jakbym miał jakiś teleskop, no i łódkę.
Zosia, trzy najważniejsze aplikacje w twoim telefonie.
Chyba niestety muszę odpowiedzieć, że Instagram, dużo z niego korzystam, może nie najważniejszy, jeden z najbardziej uży- używanych aplikacji. Po prostu kontakty jednak przyda- przydają się i wydaje mi się, że aparat, dużo zdjęć robię.
Mikołaj, spontan czy ścisłe planowanie?
Ścisłe planowanie.
Zosia, jeżeli wygrałabyś milion, jak byś go wydała?
Na żeglarstwo w dużej części i wydaje mi się, że na podróże. Gdzieś bym poleciała.
Mikołaj, twój życiowy autorytet?
Mój ojciec.
Zosia, gdzie widzisz się za dziesięć lat?
No, wydaje mi się, że w jakimś ciepłym miejscu pod słońcem i mam nadzieję, że nadal na łódce albo gdzieś wokół tego żeglarstwa cały czas.
Jak ważną rolę w twoim życiu, Mikołaj, pełnią rodzice i jak ważną rolę spełnili oni w twojej żeglarskiej ścieżce?
Bardzo dużo mi pomagają, motywują mnie często, jak już się nie chce. Dużo życiowych rad mi dają. Co prawda często się ich nie słucham i <laughs> później muszę do nich iść i mówić, no znowu mieliście rację, <laughs> tata się już na mnie wkurza, <laughs> bo za każdym razem coś tam mi mówi, po tygodniu ta rzecz się na przykład coś wydarzy i muszę mówić, no tato, miałeś znowu rację, znowu <laughs> nie posłuchałem się ciebie.
Ale wnioski wyciągasz.
Tak, wyciągam, wyciągam, wyciągam.
Zosia, ciebie do żeglarstwa wciągnęli rodzice?
E, tak, mnie do żeglarstwa wciągnął mój tata. To dzięki niemu e, pływam. Zapisał mnie do szkółki na optymista, jak miałam osiem lat i dzięki niemu nadal tutaj jestem.
Mówisz, że jesteś tutaj, gdzie jesteś.
A jesteś w takim momencie twojej kariery, który może być trudny. Nastąpiła zmiana. Zmiana załoganta, z którym odnosiłaś duże sukcesy, z Frankiem Borysem, który odszedł z żeglarstwa, postanowił zakończyć swoją przygodę z pływaniem, z którym tworzyłaś zgraną załogę i z którym tworzyłaś duet dobrze rozumiejących się ludzi, a to na łódce jest podstawa. Jak smakuje takie rozstanie?
Nie jest to, wiadomo, nic e, jakiegoś super, nie jest to żadna dobra wiadomość, ale zarówno tak jak właśnie mówiła mój tata, jak i moja mama bardzo mnie wspierali tutaj e, w tej sytuacji. No nie wiem, ja też szanuję bardzo e, decyzję Franka. E, Cieszę się, że wydaje mi się, że miał odwagę powiedzieć, że już nie chce pływać, bo wiem, że to nie jest też łatwe po tylu latach zostawić sport, który wydaje mi się, że no nadal się jednak kocha, tylko po prostu nie zawsze się go chce kontynuować w takiej formie. Szanuję tą decyzję. Cieszę się, że powiedział w takim momencie po sezonie i przed przygotowaniami do nowego. No i też cieszę się na jakąś nową przygodę. Jakby wydaje mi się, że tutaj mam super nową możliwość z Mikołajem i jak to powiedziała mi Jola Ogar, zmiany nigdy nie są na, na, na gorsze, więc ja się trzymam tego i mam nadzieję, że będzie jeszcze lepiej.
Mikołaj, ty miałeś jakieś obawy wchodząc w ten układ, dołączając do Zosi, która no, miała już duże sukcesy w tej klasie, która tworzyła z Frankiem dość dobrą załogę. Co poczułeś, jak dostałeś taką propozycję?
Wahać się nie wahałem, bo naprawdę to jest super okazja dla mnie, że mam taką możliwość pływać teraz z Zosią. I tak jak tutaj mówiła Zosia, zmiany są zawsze na dobre.
Bo znaliście się wcześniej, prawda? Z Zosią rywalizowaliście na tych samych akwenach, w tej samej klasie przecież, bo ty nie, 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 nie przyszedłeś z kosmosu, tylko wziąłeś się też z klasy czterysta siedemdziesiąt.
Tak, tak. Tak, tak. Wziąłem się z klasy czterysta siedemdziesiąt. No, na czterysta dwudziestce się na pewno spotkaliśmy z Zosią. Akurat ja zaczynałem pływać, ona już kończyła pływać. <laughs> Odjeżdżała mi zawsze na halsówce i później tylko patrzyłem, że ona wchodzi na bramkę, ja na jedynce jestem dopiero. Takie ja mam wspomnienia z Zosią z moich początków. Później na siedemdziesiątce to już coś tam y, ścigałem się bardziej z Zosią, a teraz już z nią pływam.
Jak wyglądały te wasze początki na jednej łódce? Jak to jest w ogóle z perspektywy tak młodych zawodników? Musicie się jakoś mocno docierać, musicie się jakoś lepiej poznać, czy musi być jakiś też taki flow mentalny między wami, żeby stworzyć dobrze funkcjonującą załogę, która robi wyniki? No, umówmy się,
No jeszcze bez przesady, nie wiem, czy tak tutaj przyzwyczailiśmy wszystkich do wyników, ale no na pewno początki były, no pierwszy weekend z Mikołajem spędziliśmy w dwudziestu pięciu węzłach w górkach zachodnich w dziewięciu stopniach, więc wydaje mi się, że zahartowali, jakby od razu Mikołaja wzięliśmy w takie nie najprzyjemniejsze warunki, no ale potem już mu wynagrodziliśmy to i na kolejny wyjazd pojechaliśmy na Lanzarote, gdzie było już no, zdecydowanie cieplej.
Warto było się pomęczyć ten weekend jeden w tej zimnej wodzie, żeby później na całą zimę właśnie na Lanzarote tutaj wyjechać.
No i tak, i co? I tak naprawdę, jeżeli chodzi o takie zgranie i takie mentalne, no to wydaje mi się, że też wszystko jest do wypracowania. Bardziej chodzi o to, żeby może takie pierwsze wrażenie było takie, że okej, jest, widzimy, że jesteśmy w stanie się dogadać. Też ciężko jest to tak na szybko stwierdzić, ale no już jesteśmy po dwóch zgrupowaniach i wydaje mi się, że, że tutaj raczej jest, jest okej, jeżeli o to chodzi.
Mikołaj, czy ty odczuwałeś jakąś presję taką wchodząc na tą łódkę, dołączając do tej załogi, presję związaną z tym, że ta załoga miała wyniki?
Tak, na pewno. No, nadal trochę czuję taką presję, bo jednak Zosia z Frankiem mieli osiągnięcia i czuję, że no, Zosia jest wymagającą osobą i że nie mogę tutaj się obijać. Muszę ciężko pracować, żeby nadgonić to, co wyrobiła z Frankiem przez te kilka sezonów, ale uda coś na pewno. Wierzę w to. Wierzę w proces.
Czy to jest dla ciebie... O, wierzę w proces, właśnie, bardzo, bardzo mądre słowa, które powtarzają najmądrzejsi trenerzy, w tym wasz trener Jakub Antoniak.
Tak.
Dochodzenie do pewnego poziomu to jest proces. Proces, który ma swoje piki, ma swoje też doły, jest to taka sinusoida, ale bardzo dobrze, że jesteście tego świadomi. Czy biorąc pod uwagę wasz młody wiek, wasze no nieduże doświadczenie wspólne, czy zdefiniowaliście swoje cele, czy zdefiniowaliście swoje marzenia, które chcielibyście razem spełnić, jeżeli chodzi o sport?
Wydaje mi się, że przyszły sezon jest taki no, dość oczywisty, jeżeli chodzi o takie spełnianie marzeń, jeżeli chodzi o Igrzyska w Paryżu. No jest to jakiegoś rodzaju cel. Zobaczymy, dopiero jesteśmy na początku drogi wspólnego żeglowania. Jeszcze jest tak naprawdę na ten moment mniej się skupiamy na tym, a bardziej na po prostu dobrze wykonanej robocie i na tym, żeby razem wspólnie zrobić ile możemy. No i wiadomo, no będziemy walczyć o tą kwalifikację z całych sił e, i damy z siebie ile, ile mamy, e, to na pewno. No i jest to, jest to jakiś cel, no ale na pewno dla nas jako dla młodej załogi nadal ważne są imprezy mistrzowskie, juniorskie, ze względu na to, że to one dają nam dalej możliwość pływania, bycia w kadrze, jeżeli jakichś ewentualnych stypendiów i no to też nadal jest dla nas cel, mimo że są to takie wysokie marzenia, jeżeli chodzi o igrzyska, no to nadal te takie prostsze, juniorskie też są dla nas bardzo ważne.
Ja nieprzypadkowo o to pytam, ponieważ jesteście załogą juniorską. Pływacie w klasie olimpijskiej czterysta siedemdziesiąt. Zderzenie z tym seniorskim żeglowaniem, z tą seniorską stawką dla was jako juniorów bywa bolesne. I jak sobie z tym radzicie?
Jest to bolesne zderzenie z rzeczywistością.
Powiem tak, jak zaczynałem pływać na siedemdziesiątce, patrzyłem na te wyniki, które miała Zosia, czy tam Kacper Paszek na tych imprezach seniorskich i patrzyłem, że no złota grupa jest dla nich nieosiągalna. Się dziwiłem, o co tutaj tak chodzi, czy to tak faktycznie jest ciężko. I teraz na Lanzarote mieliśmy przyjemność trenować z załogami seniorskimi z samego szczytu. Powiem tak, jest naprawdę ciężko. Oni odjeżdżają. <laughs> Jest to du- y, duże zderzenie.
Tracisz motywację?
Nie, nie, w życiu.
Nie.
To mnie bardziej motywuje do ciężkiej pracy. Jak patrzę takiego Amerykanina, który dwadzieścia lat już pływa na tej klasie i że jestem pięćdziesiąt metrów za nim, to daje mi to do myślenia, że te pięćdziesiąt metrów jestem w stanie wypracować jeszcze szyb- szybciej niż on te, przy, przez te dwadzieścia lat.
Słuchacie podcastu Moc Wiatru. Wybitni żeglarze, morskie przygody, wyprawy pod żaglami, kulisy życia sportowców.
Bardzo wielu żeglarzy w waszym wieku traci tą motywację właśnie. Dochodzi do wniosku, że może nie warto poświęcać życia, żeby dobijać się do tej światowej czołówki. To jest problem wśród młodych żeglarzy. Jak sobie z tym radzicie? Jak sobie radzicie z presją? Jak sobie radzicie z motywacją?
Dla mnie na pewno miałam bardzo wiele takich momentów, gdzie ta motywacja, no tak naprawdę to już nie, nie o nią chodzi. Wydaje mi się, że już na pewnym etapie jest mniej takiej szczerej motywacji, a bardziej to jest po prostu taka rutyna i taka wytrwałość po prostu, że nawet jak się nie chce, to się idzie i że e, nawet jak boli, to dalej ciśniemy. No ja na pewno miałam wiele też takich momentów, gdzie właśnie było ciężej, ale wydaje mi się, że zawsze po tych najcięższych momentach były najpiękniejsze chwile i staram się o tym pamiętać. No nie wiem, zawsze po deszczu wychodzi słońce, więc wydaje mi się, że te ciężkie momenty e, trzeba po prostu przetrwać i wydaje mi się, że coś, co najbardziej w tym pomaga, to jest taki mocny team, takie dobre zaplecze, że wiemy, że z tyłu wspiera nas cała ekipa. No ja to miałam to szczęście, że całą swoją karierę miałam naprawdę, nieważne z kim pływałam, na jakiej klasie, miałam to zaplecze z tyłu i te osoby, które mnie zawsze wspierały i które, no dzięki którym wydaje mi się, że przeszłam przez te wszystkie cięższe momenty, więc wydaje mi się, że no to jest coś, co może pomóc przez takie momenty przejść.
A taki, Zosiu, najcięższy moment w twojej karierze?
No miałam kilka takich um, momentów zwątpienia. O tym się też jakoś dużo nie mówi i przez takie momenty się raczej cicho przechodzi. To było dwa lata temu chyba. Tak, to było jak zaczęłam, kilka miesięcy po tym, jak zaczęłam pływać z Frankiem. Ja sama byłam w nie najlepszym takim miejscu i też właśnie wtedy z Frankiem dopiero zaczynałam.
I mieliśmy bardzo ciężki początek wspólnej współpracy, bo regaty seniorskie, wszystko, wszystkie silnowiatrowe i to takie naprawdę intensywne i no ja już po prostu i fizycznie, i psychicznie trochę, że tak powiem, wysiadałam. No i co? No już po prostu były takie momenty zwątpienia, czy, czy jednak to wszystko jest warte takiego naprawdę no wykańczania siebie czasami i takiego popychania siebie i jakie, gdzie są jakieś limity, ale to, co mówiłam wcześniej, że miałam ze sobą osoby właśnie Franka i, i no naszego trenera Kubę Antoniaka i no wydaje mi się, że ich wsparcie no było nieocenione wtedy i wydaje mi się, że gdyby nie oni, to no to nie wiem, czy bym jeszcze pływała, bo no trochę dzięki nim i ich pomocy całą jakąś sytuację wyprostowaliśmy. No i co? I właśnie mieliśmy potem super sezon. <laughs>
No właśnie, ten super sezon to wicemistrzostwo świata juniorów do lat dwudziestu jeden, wicemistrzostwo Europy juniorów do lat dwudziestu jeden. Ten sezon wynikowo może nie tak dobry, ale, ale na pewno postępy zrobiliście. Czy w ogóle w tym wieku, na tym etapie waszej kariery te wyniki są aż tak istotne? Czy przywiązujecie do nich tak dużą wagę?
No na pewno one nie są takim celem samym w sobie. Na pewno one ułatwiają dalszą ścieżkę i no na pewno są takie, no fajnie, fajnie coś wygrać, fajnie zostać mistrzem świata czy mistrzem Europy, ale no nie są one takim celem samym w sobie. Takie regaty właśnie są fajne, jak one właśnie zostały tak dobrze wypracowane i że zostały wygrane dzięki, dla, dzięki temu, że po prostu były dobrze przepływane, bo to jest taki właśnie fajny, duży krok no, do tych większych celów.
Mikołaj, a jak mówimy o tych większych celach, jakie są twoje sportowe marzenia? Czy w ogóle wizualizujesz sobie siebie za lat pięć, dziesięć na akwenach i w regatach rangi mistrzowskiej, olimpijskiej?
Chyba każdego sportowca celem takim jest, są Igrzyska Olimpijskie. Tak samo jest u mnie. To jest taki cel, który już sobie postawiłem, pływając na Optymiście. Miałem nad łóżkiem karteczki. Będę w kadrze Polski, <laughs> kadrze narodowej, będę na Mistrzostwach Świata, będę na Mistrzostwach Europy i powoli te wszystkie cele realizuję. No i został jeszcze właśnie te, ten cel Igrzyska Olimpijskie i będę do tego dążył, żeby tam się znaleźć.
No i tego wam życzę, bo to jest creme de la creme przecież każdego sportu i cel chyba każdego sportowca, który pływa już na tym poziomie.
Polskim żeglarzom moc daje P G E Polska Grupa Energetyczna.
Jak byście zachęcili w dzisiejszych czasach młodych ludzi do tego, aby pouprawiali żeglarstwo, żeby spróbowali tego sportu? Dzisiaj mam wrażenie, że dzieci, młodzież trzeba jakoś mocniej, inaczej motywować. Jakie macie rady?
No ja na pewno mogę powiedzieć, że mnie żeglarstwo nauczyło w życiu więcej niż cokolwiek innego i mnie zahartowało i nauczyło mnie bardzo wiele takich życiowych, e, praktycznych rzeczy i oj, no nie wiem, no po prostu czasem jak o tym wszystkim myślę, to no naprawdę no ogromną, ogrom rzeczy wyciągnęłam z żeglarstwa, no i też to, jakich ludzi poznałam, no to najwspanialsi i najcudowniejsi ludzie w moim życiu to są właśnie wszyscy żeglarze i nawet jak ktoś już nie żegluje, no to jednak z tego żeglarstwa się poznaliśmy i nadal jesteśmy w kontakcie. Chociażby moje dwie najlepsze przyjaciółki. No po prostu sami cudowni ludzie i nigdzie takich innych wspaniałych nie, nie znalazłam.
To pozdrów przyjaciółki.
Pozdrawiam serdecznie moje ciotki.
Mikołaj, u ciebie?
Ja uważam, tak jak, tak jak i mój tata w zasadzie, że żeglarstwo to jest super szkoła życia. Dużo uczy. To jest takie naprawdę życiowe żeglarstwo. Fajne wyzwanie, super sport, woda, nie jest to, powiedziałbym, że nie jest to kopanie w piłkę, ale <laughs> nie lubię piłki nożnej. <laughs> Ale szanuję pi- piłkarzy też. Naprawdę żeglarstwo jest fajnym sportem. Dużo przyjemności daje na pewno. Wiadomo, że są chwile zwątpienia, czasami się nie chce, albo mega dużo wieje, jest duża fala, ale właśnie takie przełamywanie tych, tych barier daje dużą satysfakcję na sam koniec.
Czy żeglarstwo to przygoda na całe życie?
Tak, jak najbardziej.
No też bym się zgodziła, zdecydowanie. Żeglarstwo trochę jak, um, wydaje mi się, że jak się raz w nie wejdzie, to się z niego nigdy nie wychodzi. Że to jest takie, jak się zostanie żeglarzem, to już się jest z nim na całe życie.
Do trumny. <laughs>
To prawda. Wpływa się do trumny.
Porozmawiajmy chwilę o tym, co na niebie, Mikołaj, bo żeglarstwo to jedno, a ty masz przecież drugą fantastyczną pasję. No, gapisz się w gwiazdy, w niebo.
Tak, gapię się. Teraz trochę, no teraz jak pływam z Zosią, już mam o wiele mniej czasu na to, żeby, <laughs> żeby tak miło spędzać noce, <laughs> bo <laughs> trzeba odpocząć po całym dniu pływania.
Okropna Zosia.
Wcześniej fajnie sobie to godziłem z żeglarstwem, bo podczas sezonu zimowego no, wyjazdów było mniej i
To powiedzmy, co, co robisz w tych gwiazdach, oprócz tak.
w tych gwiazdach fotografuję gwiazdy. Fotografuję gwiazdy, mgławice, galaktyki, ogólnie wszystko, co jest na niebie.
Czyli jesteś astrofotografem.
Tak, zgadza się, tak to się nazywa.
No i opowiedz nam o tej, o tej pasji. Co tam widać na tym niebie? Zapewne dużo dalej, głębiej niż sięga ludzkie oko.
No, widać bardzo dużo, dużo kolorów jest. Dużo ludzi nigdy nie widziało drogi mlecznej. A to jest fantastyczne uczucie, jak się w nocy wyjdzie i jest naprawdę ciemno i widzi się tą naszą drogę mleczną. Dużo ludzi sobie nie zdaje sprawy, co tam jest w tym niebie. Ja, ja odnoszę takie wrażenie, że fotografuję trochę historię, bo to, co ja przenoszę na ekrany komputerów, to jest obraz na przykład galaktyki sprzed paru milionów lat. Bo to światło do nas docierało przez bardzo długi okres. Fajne.
A jak tak patrzysz w te gwiazdy, obserwujesz galaktyki, zastanawiasz się nad tym, czy tam jest życie na przykład.
Tak, zastanawiam się i wyprzedzę pytanie. Tak, <laughs> wierzę, że jest inne życie.
A nachodzą cię jakieś takie refleksyjne myśli o tym, jak potężny jest wszechświat i jak mali my jesteśmy przy tym?
Tak, jak zacząłem fotografować, astronomią zacząłem się interesować bardziej, to my jesteśmy naprawdę malutką, <laughs> malutką planetką, która nic w tym całym wszechświecie <laughs> nie, nic nie wnosi.
A powiedz, gdzie można zobaczyć twoje, twoje zdjęcia? Ja je widziałem, polecam, no są fantastyczne i faktycznie to, co mówisz, piękne kolory i no, niesamowite kształty, niesamowite ciała niebieskie, galaktyki, gwiazdy.
Można to zobaczyć na moich profilach społecznościowych, Instagram, Facebook oraz na stronie internetowej. Tutaj reklama bazyli kropka com kropka p l. <laughs> Taka fajna strona, tam też zamieszczam wszystkie moje fotografie. Postaram się teraz ich więcej powrzucać, <laughs> żeby była ciągłość utrzymana, ale to na święta planuję najbliższe sesje zdjęciowe, bo teraz wyjazd na Lanzarote będzie. Tam wątpię, żeby był jakiś czas na fotografowanie, a zresztą mojego sprzętu tak łatwo się nie przewozi, bo to trochę waży i dużo miejsca zajmuje.
Zosia, ty masz bardziej przyziemne pasje, w sensie bardziej zbliżone do ziemi oczywiście.
Tak.
No i tak zapytam, dlaczego w ogóle żeglarstwo wygrało z nartami?
Początkowo kwestia po prostu finansowa. Ja wiem, że wiele osób myśli, że żeglarstwo jest bardzo e, drogie, narciarstwo jest jeszcze droższe i no po prostu początkowo miała to być krótka przerwa ze względów po prostu czysto finansowych. No ale skończyło się tak, że już żeglarstwo mnie pochłonęło i to narciarstwo gdzieś odeszło na drugi plan. No ale cały czas gdzieś tam jeżdżę, ale już tak bardziej po prostu ferie, gdzieś tam święta.
Rekreacyjnie.
Tak, już bardziej tak na spokojnie.
Bo startowałaś nawet w zawodach.
Tak, kiedyś jeździłam w zawodach, trenowałam w klubie. Było to super, super przygodą.
Też bardzo mi się podobało, bardzo za tym tęsknię. Tak, no jeżdżenie w tyczkach ma swój urok i ma swoją taką adrenalinę. Jest ona zupełnie inna niż w żeglarstwie i, i to też jest fajne, że jest, są te sporty tak skrajne. I tak, no już teraz tego nie mam, ale bardzo się cieszę, że jednak decyzja padła na to żeglarstwo.
A jak zabijacie czas na zgrupowaniach? Poza tym oczywiście, że trenujecie, że są różnego rodzaju treningi i na wodzie, i na brzegu, to jednak jeździcie po różnych pięknych zakątkach świata. Jak wygląda to pozażeglarskie życie żeglarzy?
Pozażeglarskie życie żeglarzy wygląda tak, że czasem się pójdzie na spacer, <laughs> pozwiedzać okolice, a tak to ja niestety mam obowiązki szkolne i muszę się uczyć. Więc książki, książki, zeszyt i zeszyt.
Studiujesz?
Ja już nie, ja nie studiuję.
Nie.
Nie, ja rzuciłam studia.
Rzuciłaś studia?
Rzuciłam studia.
Oj, rodzice nie są zadowoleni.
Nie, nie byli te, wspierali mnie w tej decyzji.
O,
Kazali mi, a czyli kazali, bardzo mnie zachęcali, żeby chociaż te studia zacząć, ale jak już widzieli, że mi się nie podoba, to nie naciskali, że, że muszę kontynuować.
to co studiowałaś?
Psychologię na Uniwersytecie Gdańskim, ale cały czas mieszkałam w Warszawie i cały czas wyjeżdżałam do Vilamury wtedy. Studiowałam to może dużo powiedziane. Wydaje mi się, że jak każdy żeglarz.
To nie jest łatwe na pewno połączyć obowiązki studenta z zawodowym uprawianiem żeglarstwa. Kochani, bardzo wam dziękuję. Jakieś specjalne pozdrowienia?
Tak, no to specjalne pozdrowienia dla tatusia, mamusi, braciszka, <laughs> całej rodzinki.
No to ja też wyślę pozdrowienia też dla mojej mamy i mojego taty, którzy na pewno będą z dumą odsłuchiwać podcastu do ostatniej sekundy i dla mojej siostry, która też jest moim ogromnym wsparciem, do moich kochanych ciotek.
No to ciotki, rodzice, siostry, pozdrawiamy serdecznie. Mikołaj Bazyli, Zosia Korsak, nasza nowa załoga w klasie czterysta siedemdziesiąt. Trzymajcie za nich kciuki, bo naprawdę to są fajni zawodnicy, uzdolnieni, no i super ludzie. Dziękujemy bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękujemy.
Cześć.
Słuchaliście podcastu Moc Wiatru, na który zaprosił Polski Związek Żeglarski. Partnerem odcinka była P G E Polska Grupa Energetyczna. Dziękujemy, że zechciałeś wejść z nami do żeglarskiego świata. Jeżeli Ci się podobało, wystaw swoją ocenę i zaobserwuj nasz podcast. Z góry dziękujemy i życzymy miłego odsłuchu.